Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca. Witam was w kolejnym odcinku z Flat Outa dwa. Um, I tak, no niestety teraz chcę was na początku oczywiście poinformować, że teraz odcinki będą się pojawiały bardzo rzadko. Um, zobaczycie sobie na końcu dlaczego. Chociaż, dobra, powiem wam teraz. Odcinki teraz będą się pojawiały rzadko, gdyż jestem po zabiegu. E, wróciłem wczoraj bodajże ze szpitala, więc e, będą się pojawiały jeden odcinek na tydzień. Jed odcinek raz na tydzień jaki, jakoś. E, czyli mniej więcej od, między poniedziałkiem a niedzielą będzie się pojawiał jakiś jeden odcinek, niestety, gdyż no ja za bardzo przed komputerem nie mogę siedzieć. E, no gdyż miałem zabieg na usunięcie żylaków. E, na końcu będziecie mieli niestety zdjęcie, co prawda, co prawda w bandażu. To za gówno. E, będziecie mieli zdjęcie, co prawda w bandażu, tak jak już mówiłem, ale de facto e, będziecie mieli odpowiedź, dlaczego nie mogę nagrywać. E, będą się pojawiały filmy, fakt. E, zresztą mam jeszcze parę filmów nagranych, także chcę jeszcze je wrzucić, zuploadować, znaczy zmontować i e, zmontować i je wrzucić, zwłaszcza Destroy Challenge, który mam już od dość e, dawna nagrany. Mm, da, od dawna nagrany i... Ale, ale nie zmontowany. Wow. Eee, to znaczy, no dobra, no. Eee, mam nagrany, ee, zmontowany, to znaczy się kawałek tego filmu, dlatego muszę go całego, całego dać do, do renderu. Mm. No i tak. A jeżeli chcecie ze mną pogadać na przykład na Skype'ie, mam Skype'a na telefonie, także będę, będę mógł z wami pogadać. <clears throat> Zaproście mnie na Skype'ie, ja po prostu mam nick na Skype'ie zwycięzca raz dwa trzy. Eee, I jeżeli chcecie, to mnie dodajcie, możecie dzwonić na Skype'ie, możecie pisać. Eee, jak nie będę spał, to wam odpiszę. <laughs> Eee, bo ja cały lipiec, do końca lipca będą się tak rzadko filmy, rzadko będą się filmy pojawiały. Eee, gdyż no teraz nawet za bardzo, teraz mi jest ciężko siedzieć przed komputerem, gdyż mam nogę wyprostowaną, a e, zwłaszcza, że jeszcze w środę będę musiał jechać do szpitala znowu na zdjęcie szwów, tak więc Albo nie, nie będziecie mieli na końcu tego filmu zdjęcia, tylko e, na Facebook, na fanpage'u dam wam znać, e, jeżeli nie zapomnę, dam wam na, na Facebooku znać, e, link do, do Facebooka macie też w opisie. Tak więc zlajkujcie, polajkujcie tamten film, znaczy tamten fanpage. Mm. No ogólnie, znaczy może tak, e, jeżeli chodzi o pojawianie się filmów, to wiem, że ten odcinek, nie, znaczy może tak, nie wiem, nie wiem kiedy ten odcinek się pojawi. Bo mam jeszcze poprzedni odcinek z Flatouta dwa do wrzucenia, który trwa pół godziny, a przesyła się jakieś tysiąc coś minut. Chore to jest moim zdaniem. Nie, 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 chodź tu. Ahaha, przed metą, przed metą, kuźwa! Okej. cztery minuty jakoś trwał, trwa odcinek chyba póki co. Ja jestem trzecim. Nie wiem na jakim zasadzie, na jakiej zasadzie to działa. Czekajcie, muszę się poprawić. Au! E, tak, to nie było udawane, <laughs> tak więc naprawdę, nie, możecie mi nie wierzyć, no ale e, powiedziałem wam zgodnie z prawdą, że jestem po zabiegu i, i nie mówię tego specjalnie, żeby o jeju, biedaku, ty nie możesz nagrywać, to przestań nagrywać. Nie, nie o to, bo nie o to mi chodzi. E, po prostu informuję was, że będą, będą się pojawiały filmy, ale rzadko na kanale. Wow. Co to miało być? Ach. Fucking shit. A co ja się, o co ja się wywaliłem? Tak? Tak, ja to komentuję bezpośrednio podczas nagrywania, także... <laughs> Także tak. A, chciałem jechać w ogóle jeszcze dzisiaj, znaczy wczoraj do Ustki, ale niestety, no tak jak powiedziałem, nie mogę. Eee, nie mogę w ogóle wyjeżdżać teraz, do końca lipca. No dob- dobrze powiedziałem, do końca lipca. Jak poleciał gościu. Co on ćpał coś czy co? Um. O, nauczyłem się jeździć. <laughs> No, eee, zjeżdżaj! Dziadu.
Wiem, że dawno odcinków z Flat Outa dwójki nie było. Dlatego... Aha, e, odcinki, które mam nagrane, pojawiają się, pojawią się i od, te, od, od tego odcinka będą się pojawiały odcinki... Znaczy może tak. E, powiem to inaczej. A i wiem, że teraz nie ma muzyki w tle, bo po prostu nie, nie mogłem sobie odpalić. Chciałem to dla was jak na, nagrać jak najszybciej. E, bez, po prostu bez podkładu muzycznego. No i tak. Ue, ta fuck. No zjeżdżaj. Betonie jeden. Czek beton. Tak, nie powinienem siedzieć przed komputerem. Gdyż coś tam sobie, coś tam mi się dzieje. Nie wiem co, ale tak słyszałem, że siedząc przed komputerem... Wow! No skręcaj! No co za śmieć, no. Nie skręcił mi, no. Eee, jeszcze ten śmieć mnie mi przypierdolił. Znaczy przywalił. Sorry za ten, za ten wulgaryzm. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, Sally Taylor straciła panowanie. A ten co ma takie śmieszne autko? No, serio? Seriously? Eh. Eh. Nie. Tylko jedyną irytującą rzeczą w tych wyścigach jest to, że tu są cztery okrążenia. Wszystko jest spoko. No i niektórzy gracze, znaczy niektórzy e, boty, niektóre boty. Dobra, nie ukończę tego wyścigu na pudle w ogóle. Na pudle w ogóle. Okej. Jak macie coś, e, jakąś fajną gierkę do pokazania na... Teraz mi się, teraz, teraz mi się tak przypomniało. Jeżeli macie jakąś fajną gierkę do pokazania w serii Zwycięzca Poleca. Tak w ogóle mam tą playlistę na kanale, także możecie sobie wejść i zobaczyć. Ech, co prawda pierwszy to jest Minecraft, ale później to nic, nic, to jest, później to jest wszystko inne. Macie jakąś fajną apkę na telefon, na Androida, to możecie mi nazwać, napisać w komentarzu, jak tam się chcecie, chociaż i tak zapewne, zapewne nikt nie napisze.
No ale bywa. A tak w ogóle to e, jak tam wam wakacje mijają? Bo mam, mam nadzieję, że dobrze. Tak wiem, że mam teraz taki inny głos, albo po prostu usiadłem inaczej. Um, pozdrowionka dla Asasyna i dla Dominika. Standardowo na odcinku z Flatouta dwójkę, dwójki. Albo dla kogoś innego. I wszystkie ładne dziewczyny też pozdrawiam. Te ładne też dziewczyny też pozdrawiam. Wszystkie dziewczyny pozdrawiam, tak w ogóle. Mi. Ej, no serio, blisko było pudła, no. No właśnie. Ła. W ogóle bandaż mi spada. Eee. God damn it. No serio, czwarty. Jesteś czwarty, powodzenia następnym razem. No fucking shit. Wsiądź. Ruszaj. Derby. No tutaj widzę, że też jest tak dość dużo wyścigów. Też, to, tak więc nie przejedziemy wszystkich. Okej. What the hell, ale tu się rzeźnia zrobiła. O! Posunąłem ją od tyłu. No ale to było głupie. I sobie załatwiłem jed-, i sobie załatwiłem hejt pod odcinkiem. Jej! Ja tak zupełnie na poważnie to ja z każdego hejta się... Jak, no dość metaforycznie to ujmę. Przy każdym hejcie płaczę, a przy każdym ee, kciuku w górę... Mm, z każdego kciuka w górę się cieszę. Także i z każdego komentarza, i z każdego suba. Zresztą też. Tak jak ee, to u mnie bywam. Co myśleliście, że powiem takie, tak jak inny youtuber? A, taka zmyłka. Taka zmyłka.
A jeżeli macie też jakąś fajną bitwę do, do pokazania, bo na razie czekam na e, podesłanie mi paru bitew z World of Tanksa na wersję dziewięć osiem jeszcze. Um, to wysłajcie mi, to wyślijcie mi na maila mister mr kropka zwycięzca małpa w p kropka p l mr kropka zwycięzca małpa w p kropka p l. Mm. Oczywiście plik z link ze strony WoTreplace, nie? Musielibyście wtedy zuploadować to na WoTreplace'a i... no serio. Na wot, na WoTreplace i wtedy po prostu samego linka z tą powtórką mi przesłać. Na tego maila, co wam powiedziałem przed chwilą. No. Serio? Znowu beton jest pierwszy. Wow! Zachowywałeś się, yy, Walker, jakbyś ducha zobaczył. Lol. Komuś, komuś przywaliłem? To się nazywa zepchnięcie podun. No znowu beton. No chodź tu betonie jeden ty. Już nie chcę po tobie jeździć. Już nie no, w zasadzie po betonie się nie jeździ. Nieważne. Zbliżamy się niestety do końca odcinka. Ja za chwilę idę się położyć. Znaczy najpierw pójdę zmontować ten film, ale później się pójdę położyć. O to mi chodziło. Mm. dziewięć jeden, dziewięć trzy. Wow. Jaką sterowność mam, lol. W tym samochodzie mam najlepszą sterowność. Bez kitu. No nie, zwycięzca z kitem, wiesz? W T F. Sterowność dziesięć zero, lol. Sterowność mam na maksa już, hehe. Tak, ciężar mi trochę spadł. A. Oj. Sorry. Mm, um, tutaj zobaczmy, mam osiemset coś. No. I mam chyba Blastera X L na maksa, wymakso, na maksa wymaksowanego. A tu coś nie mam. Aha, tysiąc sześćset. No serio jest dwa osiem prędkość, no serio.
Okej, póki co w pucharze w klasie derby jesteśmy... Ee... <clears throat> jesteśmy drudzy, także w następnym odcinku, który nie wiem co prawda kiedy będzie, ale będzie. Dobra. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostaw, to dajcie kciuka w górę. Napiszcie komentarz. Jeżeli, tego, jeżeli nie subujecie kanału, to zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Cześć.